Dzisiaj wrócimy sobie do naszego ulubionego klauna Pennywise'a, którego twórcą jest mistrz horroru Stephen King. O pierwszej części filmu, jak i o samym bohaterze już trochę wam opowiadałem. Filmy te znajdziecie na moim kanale na playliście Horrorowe ciekawostki. Dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę drugą odsłonę filmu, która miała premierę w dwa tysiące dziewiętnastym roku i opowiadała o losach członków klubu frajerów, którzy wracają po dwudziestu siedmiu latach do Derry, aby ponownie zmierzyć się z zabójczym klaunem. Zanim zaczniemy, zostawcie suba, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami na moim kanale. Scena otwierająca opiera się na prawdziwym wydarzeniu. Śmierć Adriana Melona, mężczyzny pobitego i wrzuconego do rzeki przez homofobów z Derry, miała pokazać, że zły wpływ Pennywise'a jest obecny również podczas hibernacji klauna. Scena ta pojawia się również w książce, a zainspirowała ją prawdziwa tragedia, która spotkała Charlie'ego Howarda w Bangor w stanie Maine w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Żonę dorosłego Ediego gra aktorka, która wcielała się w jego matkę w pierwszej części filmu. W książce opis żony Ediego mówi nam, że była ona niejako odbiciem jego matki. I tutaj fajnie się zabawili twórcy, którzy w obu tych rolach umieścili jedną aktorkę, Molly Atkinson. W filmie pojawił się odtwórca roli młodego Bena z miniserialu wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jedną z osób pracujących dla dorosłego już Bena w filmie z dwa tysiące dziewiętnastego jest mężczyzna, w rolę którego wciela się Brandon Crane. Aktor ten odgrywał dziecięcą wersję Bena w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. W filmie mamy również nawiązania do innych dzieł Stephena Kinga. Co prawda nie jest to szczegół łatwy do wychwycenia, jednak teraz jak się już dowiecie, to bez problemu go zauważycie podczas ponownego seansu. W scenie, w której dorosły Bill ratuje Dina, dzieciaka na ulicy, gdzie zginął Georgie, można zauważyć, że spód jego deskorolki ma taki sam wzór co dywan w hotelu Overlook z filmu Lśnienie. Wystrój restauracji w Derry. Może zauważyliście, że restauracja, w której spotykają się przyjaciele po przybyciu do miasta, jest udekorowana w motywy żeglarskie, a w gablotach znajduje się dużo miniaturowych łodzi i statków. Jest to nawiązanie do papierowej łodzi Georgiego, od której wszystko się zaczęło. W filmie tym mamy kolejne nawiązania do innych dzieł Kinga. Tutaj mamy motyw w sumie z pierwszego filmu, ale widzimy go również w retrospekcji klubu frajerów. Odniesieniem do twórczości Kinga jest tutaj koszulka Ediego, na której widnieje zły samochód. Jest to nawiązanie do Christine, czyli samochodu, z którym lepiej nie zadzierać. Sklep w Derry. Pamiętacie na pewno, że dorosły Billy znalazł na wystawie sklepowej swój stary rower i postanowił go odkupić. Gdy akcja filmu dzieje się wewnątrz sklepu, możemy dostrzec nad ladą rejestrację samochodową z symbolami C Q B dwa cztery jeden. Jest to tablica samochodu Christine.
Zostańmy jeszcze w sklepie i oczywiście tutaj nikogo nie zaskoczę, pracownikiem sklepu jest nie kto inny jak sam autor książki, na której oparto film, czyli Stephen King. Mistrz horroru bardzo często pojawia się w ekranizacjach swoich dzieł. Nawiązanie do Pennywise'a z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Zwróciliście uwagę na to, że w wesołym miasteczku kołyszące się kukiełki klaunów przypominają Pennywise'a z oryginalnego miniserialu? Scena w łazience. Zauważyliście może, że w scenie, gdy Beverly utknęła w łazience, na ścianie jest napis Nienawidzę klauna? W tej samej łazience mamy jeszcze jeden ukłon w stronę lśnienia. Przypomnijcie sobie, jak Beverly walczyła z drzwiami, aby je zamknąć. Wtedy Henry Bowers wykrzyczał znaną kwestię Here's Johnny. Betty Ripsom pojawia się w filmie. Betty Ripsom to jedna z zaginionych osób z pierwszego filmu, która ma swoją krótką scenę w dwójce. Pojawia się ona, a dokładnie jej nogi w scenie, w której do Richiego i Ediego zbliżają się przerażające tańczące nogi. Została nawet wymieniona w napisach końcowych. To już wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego filmu i do usłyszenia już wkrótce. Nie zapomnijcie o subie i łapce w górę.